Cześć, siemano. Dzisiaj telefon mojej córki, to jest realme i siedem. Upadło. Tak mi się wydaje. Mówi mi, że to samo się tak stało. Oczywiste. No co, wymieniamy wyświetlacz. Oczywiście wyświetlacz będzie zamiennik. Nie potrzeba i lepszego. Spróbujemy go doczyścić trochę. Rozbieramy.
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can fall back now.
No i dobra. Przyszykowałem sobie tutaj narzędzia podstawowe z chińskich yy, zestawów. Pierwsze co robimy, wyciągamy szufladkę karty SIM i próbujemy się dostać pod ekran. Najpierw czymś ostrzejszym, bo ten ekran tak już się do, czego, do niczego nie nadaje. Wkładamy między, <clears throat> między tą niebieską obudowę, a ten czarny profil wyświetlacza, aby lekko podważyć. O. I podważamy z każdej strony. I on powoli nam zaczął schodzić. O. Telefon nie jest sklejony. Jest po prostu na zatrzaskach. Tak sobie to pan Chińczyk wymyślił. O. Telefon już jest prawie otwarty. Prawie robi wielką różnicę. Tu jest z tyłu czytnik linii papilarnych. Trzeba mocno uważać, bo nie wiadomo, gdzie to tam pójdzie. Żeby nie zerwać jakiejś taśmy znowu. Mhm. A nie, czytnik linii papilarnych jest wmontowany w płytkę. No dobra. Co dalej? Poszło gładko. Odkręcamy wszystkie śrubki i jak najszybciej dostajemy się do baterii. Czyli zacznę z tej strony. Magnesik. O.
Śruby to jakby w ogóle nie przykręcone były. Normalnie luźne. Zero oporu. Tu mamy plombę. Oczywiście zrywam ją. Spróbujmy to podnieść delikatnie. Mhm. Tutaj się przykleiło. O. Dobra. Dobra, wypinamy baterię. Pyk. I teraz możemy bezpiecznie przynajmniej działać. Czytnik linii papilarnych. Out. Kamera na zewnątrz. Najlepiej do spodu, żeby się nic nie zakurzyła. Druga kamera i trzecia. Dobra, odkręcę sobie teraz na razie te śruby wszystkie. No i mój błąd, znowu nie zauważyłem, pod plombą jeszcze mamy śrubkę. Już szarpałem. Teraz powinno pójść. No i dobra. Na bok głośniczek. Trzeba będzie wyciągnąć chyba baterię, ponieważ złącze od wyświetlacza idzie tu lub tu, ale raczej tu. Czy tu? Tak czy siak musimy wyciągnąć baterię. Mamy tak zwaną wklejkę i ciągniemy. Dla pewności odepnę tylko te taśmy, jakby gdzieś one były złapane jakimś dwustronną taśmą, żebym nie szarpnął ich. Dobra.
I bateria nam wyjechała. Taka oto podklejka. Ale niestety musimy się jej pozbyć, ponieważ taśma wyświetlacza idzie stąd. Tutaj. Więc muszę to i tak ściągnąć, wkleić to potem na coś innego. Mam takie wklejki uniwersalne, ale pewnie wkleję to na taśmę dwustronną. Uwaga, żeby nie pociągnąć za mocno i nie wyrwać którejś taśmy. Dobra, bateria na bok. Ostrożnie, żeby gdzieś zwarcia nie zrobiła. Okej. Czy coś tu będzie nam jeszcze przeszkadzać? Musimy na pewno odkleić tą taśmę. Tu mi nic nie będzie latać. Tą płytę wyciągnę sobie, po co ma się grzać. Jeszcze antena. Przewód antenowy. Dobra, płyta na bok. Kamerką do dołu, gdzieś z daleka. Przewód antenowy. No niech mi nie przeszkadza. Na razie. Na bok. Reszta sobie niech siedzi, chociaż tą płytę też wyciągnę. Dolną. No i dobra, te, te taśmy zostają. Tą trzeba będzie oderwać. Dobra, teraz możemy zobaczyć sobie, jak wygląda zamiennik tego, tego wyświetlacza. I wyświetlacz kosztował nas sto pięćdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt groszy z wysyłką. Ok. Czyli wyświetlacz mamy wklejany.
Wygląda na cały. Się okaże. To się później okaże. Dobra. Na razie go pakuję. Całkiem przyzwoicie wygląda. Pakuję go, rozgrzewamy wyświetlacz i wyrywamy, wyrywamy go stamtąd. Więc wyświetlacz spodem na podgrzewacz. Możecie go zobaczyć sobie, jak zrobiłem podgrzewacz tutaj w karcie na górze z żelazka. Ale sprawdza się, sześćdziesiąt pięć stopni, trzy cztery minuty. Zobaczymy. Dobra, ściągnąłem z podgrzewacza. Sprawdzamy temperaturę. pięćdziesiąt dziewięć stopni. Możemy próbować zrywać. Tu akurat będzie prosto, bo mamy dojście do tego wyświetlacza. Ale podważamy między szkło a plastik. No też może metalem pojadę po prostu. On już się praktycznie odkleja sam. Ale też nie za głęboko. Nigdy nie wiadomo, co tam siedzi. Ale po rozgrzaniu, jak widać, odchodzi bardzo ładnie. Mm, Przyciągam sobie tą taśmę. No i mamy ramkę i rozbity wyświetlacz. Z ciekawości mogę go jeszcze stworzyć, rozwarstwić. O. I tu mamy kilka folii polaryzacyjne. Nie wiem, jak to się dalej nazywa. Ono się ogólnie składa z kilku folii. Takie tam badziewie do badziewia. Dobra, na bok. Trzeba tutaj ogarnąć tego szkła. I czyścimy ramkę. Zaraz zejdę niżej. Dobra, musimy oczyścić ramkę z pozostałości szkła i kleju. Tu mam jeszcze kleju trochę. To wszystko musimy się pozbyć. My będziemy kleić na klej B siedem tysięcy.
Took a second that I'm right here, waiting for you.
With open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by seven. You'll be saying over, so it's guaranteed.
No i dobra. Wydaje mi się, że to już. Mam wyczyszczone. Wygląda się trochę tych śmieci. Przyłożę sobie teraz wyświetlacz, zobaczę, czy on siedzi ładnie. Czy nie przeszkadza mi nigdzie. Czy taśma mi się tam nie podwinęła? Hmm. Dobra. Wygląda, że będzie siedział całkiem ładnie. Ale i tak przed przystąpieniem do klejenia musimy go sprawdzić, czy działa. Więc zamontujemy sobie płytę główną. Dobra, podepnę sobie na razie wyświetlacz. Złapię sobie tą płytę na jedną śrubę, może tak, żeby mi nie latało. Tutaj idzie plastik na to wszystko, więc nie wkręcamy tej śruby do końca, bo nie wiadomo, czy nie wyjdzie nam na wylot. A jak już to z dystansem do niej. Dobra, byleby nie wypadła. Podpinam wyświetlacz. Dobra, tą taśmę potem trzeba ładnie tu ułożyć. Z racji tego, że bateria jest słaba, muszę wpiąć tą dolną płytę z gniazdem. Bo zaraz mi padnie ten telefon. Dobra, wpiąłem baterię. Uwaga na podnoszenie, żeby się nie oderwał wyświetlacz. Obracamy na bok, na drugą stronę i sprawdzamy, czy to działa. Dobra, włączył się. Zgaszę tu jedno światło, bo nic nie widać. Daję wyżej. Tutaj wyświetlacz ładnie działa. Jest ok. Tu na górze mam wrażenie, że jest jakiś pasek, albo to jest ta folia mi się odbija. Nie, raczej folia. Aha, No i moment. No i dobra, wyświetlacz sprawny. Dotyk działa. trzy procent baterii, dobra, może zdążę. Dobra, przez ten czas sobie potestuję ten telefon. Za chwilę do Was wrócę. I tak sobie testuję, testuję. Dotyk działa. Jak widać. Dotknięcia działają. Tylko nie wiem dlaczego, jak włączę Wi-Fi, to ten dotyk zaczyna świrować. Możliwe, że po prostu ten telefon ma tyle powiadomień przez moją córkę, że zaczyna po prostu świrować. O, zacina się po prostu, widzicie? Jak się zacina? Po prostu się zacina. Musiałbym dać chwilę, niech sobie po prostu pobierze tych wszystkich powiadomień z syfu. Albo zaraz go przywrócę do ustawień fabrycznych i tak po prostu się będzie musiało chyba to skończyć. No bo jest dramat. No dobra, trochę mu przeszło. Okej. Dobra, chyba wszystko działa. Zaczynam go składać. Dobra, przystępujemy do montażu. Obracamy go. O, odpinamy baterię. Pyk. Dobra, bateria wyszła. Wyciągam ją. Na razie na bok. Odpinam wyświetlacz i zdejmuję go. Ok. Odtłuszczę sobie tą zewnętrzną stronę całą. Chociaż paluchami jej nie dotykałem, ale warto odtłuścić zawsze izopropanolem. Tu sobie zdejmę już z tego. Zdejmę sobie tą folię. Tu mamy drugą folię, która jest do podklejenia taśmy do wyświetlacza. Więc tą sobie zdejmę. Albo jeszcze nie. Na razie nałożę sobie tutaj klej wszędzie. Klej standardowo B siedem tysięcy do wyświetlaczy. I nakładamy równiusieńko. Niewiele, byleby nam nie wypłynął.
I don't know about you, your life, but tell me, 'cause we still have time. I can't stop looking at you, but you feel the same, don't you? I think of you every moment. I think of you.
No i dobra, wydaje mi się, że wystarczy. Wkładam na bok. Teraz tak, ściągam sobie folię z klejem. Stąd. Mhm.
Oraz ściągam sobie stąd. To możemy w sumie tu przykleić, żeby nam to potem gdzieś nie wlazło. Dobra, złapało. Teraz delikatnie, żeby taśma się nam nie przykleiła nigdzie. Przeciągamy przez otwór i wklejamy wyświetlacz. Ok. Pozostałości kleju ja wytrę, bo niestety troszeczkę wypłynęło. Ściskamy dokładnie po całej, po całym obwodzie. Teraz teoretycznie powinienem to zostawić, ale ja już go złożę do końca, dopiero potem go docisnę. Czas wiązania to dwanaście do dwudziestu czterech godzin, więc myślę, że zdążę go spokojnie w ten czas złożyć. Dobra, taśmę kładziemy od otworu. Od otworu. Potem ją wpinamy. Dopiero układamy do brzegu. Tu ją delikatnie sobie podniosę i układamy ją w tą stronę, żeby ona tam w narożnik sobie klapła. O tak, o właśnie. Siadło sobie, mamy miejsce na baterię na spokojnie. Wkładamy peryferię, najmniejsza kamera. Ona sobie tutaj po prostu leży. Dobra, siedzi. Druga kamera średnia. Siedzi. Trzecia. To mamy. Czyli teraz czytnik linii.
Czytnik linii i potrzebujemy jeszcze wpiąć antenę. Dobra. Tu już mamy wszystko. Został głośniczek jeszcze. Dobra, zakładam tą osłonkę, żeby można było przykręcić płytę. Niech już nie lata. Niech siedzi tam. Jak siedzi. Dobra, to mam złapane. Wkładam głośniczek, jeszcze taśma. Siedzi, wkładam głośniczek. Trochę go wyczyszczę, bo też jest brudny. Znowu o śrubce zapomniałem. Cóż, zdarza się. Dobra, siedzi, skręcam na jedną śrubę. Niestety tą pierwszą budowę też muszę jeszcze raz ściągnąć, bo przecież bateria. Z tego co widzę, ten klej bardzo dobrze trzyma, więc nawet jej nie podklejam. Dobra, bateria wpięta. O, siedzi, nie rusza się nawet. Jeszcze raz. Sprawdzę sobie tylko, czy on działa. Dobra, włączył się. Skręcam dalej. Na szybko już poza kadrem wyczyszczę troszeczkę tą ramkę, znaczy tą klapkę, bo jest no jakby nie było dziecko. I w środku trochę kurzu, więc ja to wyczyszczę, zaraz do was wrócę. No dobra, tyle co mogłem, to doczyściłem. W środku też już czysta, nie ma żadnego syfu. Składamy to do kupy. Raz, dwa, trzy, cztery. O, tu poszło. Tu siedzi, tu siedzi, tu się pozamyka. Wyświetlacz chodzi, zablokować. Na koniec przykleję tylko jeszcze szkło ochronne. I gotowe. Do następnego, cześć.